To zadanie maturalne wygląda dosyć dziwnie, ale naprawdę jest mega proste. Zobacz, mamy tutaj takie nietypowe zadanie, różnica jakaś taka bardzo dziwna jest równa i mamy to po prostu policzyć. Jak my to możemy zrobić? No to są na tyle duże liczby, że oczywiście wrzucenie tego w kalkulator nie zadziała, no bo jak wrzucisz to w kalkulator, to ci wybije poza skalę i tego w ogóle nie policzymy. Więc jak my to możemy zrobić? No zobacz, takie dosyć śmieszne wyrażenie 50001 do kwadratu minus 49999 do kwadratu. Musisz tutaj zauważyć, że to jest wzór skróconego mnożenia. Ale jaki wzór? No wzór tego typu, zobacz, że jak mamy a kwadrat minus b kwadrat, to wzórek skróconego mnożenia z tablic maturalnych nam mówi, że to jest równe a minus b razy a plus b. No ale skąd ja wiem, że tutaj ten wzór? No bo zobacz, to co mamy tutaj w tym działaniu, to jest idealnie taka sama struktura jak w tym wzorze. No bo we wzorze mamy coś do kwadratu minus coś do kwadratu, no i my u nas też mamy coś do kwadratu minus coś do kwadratu. No idealnie taka sama postać jak we wzorze. No i zobacz, oczywiście patrząc po tym wzorze, to jest nasza literka A, a to jest tutaj nasza literka B. No więc możemy spokojnie sobie na te nawiasy to wszystko złożyć. Czyli zobacz, to wszystko będzie równe. No i teraz tak, powiedzieliśmy sobie, że naszym A jest tylko i wyłącznie ta liczba, którą tutaj mamy, to jest nasze A odpowiednik. No a to, co mamy tutaj, te 4 i 4 dziewiątki, mamy tutaj nasze B. No i pierwszy nawias, zobacz, mamy A minus B, że to się zamienia, czyli mamy, że to jest równe i piszemy te liczby już bez kwadratów, czyli 50001 minus 4 9 9 9 9. No i odpalam sobie drugi nawias, tam mamy, zobacz, A plus B, czyli dokładnie to samo mogę sobie przepisać, tylko tyle, że z plusem, tak, czyli 4 9 9 9. No i teraz co możemy zrobić? Zobacz, jeżeli to sobie odejmiesz nawet na kalkulatorze, możesz chociaż to widać, tak, ale można na kalkulatora użyć, to wyjdzie po prostu dwójeczka, czyli mamy 2 razy, a jeżeli to dodasz, to to wyjdzie 100 tysięcy, czyli mamy 2 razy 100 tysięcy, no to oczywiście 2 razy 100 tysięcy, no to będzie 200 tysięcy i to jest nasza odpowiedź w tym zadaniu, czyli w tym zadaniu mamy odpowiedź B oczywiście.